Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Całe życie chodzę z pompą, tylko ty jej możesz dotknąć. W tym Fortnite, nie w realu. Jestem banan, ty krasnalu, strefa ciągle kończy się. Idzie po mnie, o tym wiesz, mogę strzelać, chować się i tak łynka zaliczę. Jaki ze mnie żółty banan, gram Fortnite'a już od rana. Wszyscy mi zazdroszczą skilla, wszystkich tu rozwalam nagle. Dwóch typeczków, więcej fragów, zróbmy dzisiaj kozak walkę. Jeden frag i ty spocony, to nie miejsce na bambiory, na bambiory, na bambiory. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ubrałem tego bananka, kiedy stoi to żenada. Choć wygrywam, jestem nubem, winek mu to twój zarobek. Moja śmierć już się nie liczy, a KD to się nie ćwiczy. Zawsze byłem tym banankiem, będę zawsze świecił blaskiem. Nie ma szans tu na porażkę, przecież nikt cię tu nie woła. Może jestem tu bambiorem, to i tak cię zjadę w szkole. A jeśli wygram z bambiorem, zacznę grać dzisiaj ze scrollem. Oddam banan nowe pole, wujek banan zje co twoje. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki. Ba, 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 bananki. Ba, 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 bananki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki. Ba, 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 bananki, nie gram głupiej naparzanki. Ba, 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 bananki, gram Fortnite'a, żadnej strajki. Ba, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki. Ba, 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 bananki, non stop leci przez dwie czaszki.